Zbliżam się do bramy północy. Zobaczymy, czy będzie ten.
Selvfølgelig.
Czy będzie możliwość się zatrzymania.
Nei, det er så typisk.
Fajnie by było.
Ja,
Fajnie by było, jakby był jakiś parking wolny.
Det er greit. Du skal få for den. Men du, om ikke så altfor lenge så kommer Cold Main Man på besøk.
Tak, jest.
De skal spille live. Men aller først nå så skal du få med deg Røyksopp og fantastiske Robyn.
Jest miejsca dzisiaj sporo. <laughs> Czesław. Czesław. Zajebiaszczo w lewo tutaj nic nie da. <laughs> Dobra. Z tej strony brama północy. No, idziemy oblukać. Zimno okrutnie, jest 8 stopni. Przed chwilą padał deszcz. Zobaczymy, może się nie rozleje aż tak mocno. Akurat muszę zrobić pauzę 45 minut, więc fajnie, że tutaj doleciałem. Gdzie my jesteśmy? Wyjechałem z Namsos. Wyjechałem z Namsos i 17 jechałem tutaj do drogi... Do której? Do E6, tak. 17 jechałem do E6. No i E6 jedziemy na samą górę w kierunku Mo i Rany, a jesteśmy tutaj. Tu jest brama północy. Tutaj w tym miejscu się zaczyna północna Norwegia. A potem już tylko koło tak, dobrze mówię. Spis komun, które występują, telefony do nich. A, tu mamy następne. Następne.
102 do Mo i Rany mamy kilometry, a w tą stronę jest do Trondheim wszystkie parkingi. O, tutaj bardziej widać, gdzie jesteśmy. Jesteśmy tu, a tu jest Mo i Rana. Więc niedaleko. A więc brama północy wygląda tak. Zrobiło się pusto. Takie małe zapoczątkowanie informacji. Co ja gadam w ogóle? Jakie zapoczątkowanie informacji? Oh. Aha. Rusland jest najlepsze. Rusland. Ekstra. A więc tutaj mamy bramę północy. Tutaj jest... Nie wiem, co to jest. Będę musiał to... To są te wodospady. Też koło nich byłem. Przejście graniczne między Szwecją, Norwegią a Finlandią tu jest. W tym miejscu się spotykają trzy kraje. Tak. Obserwatorium w Tromsø. No i Nordkap. Fajna mapa. Muszę zrobić zdjęcie. Kurczę, ale brama północy z tej strony wygląda fajniej niż z samochodu, zdecydowanie. No i to by było na tyle. Zimą to na pewno bardziej przyciąga uwagę. Taka fajna brama. I główna droga E6 na północ Norwegii niczym landóweczka w Niemczech. No dobra. Czas wrócić do kamiona i spędzić sobie jeszcze miłą pauzę.